Dziękujemy Nadleśnictwu Bytów za nominację. Starostwo Powiatowe w Bytowie przyjęło ten challenge. Wykonamy tutaj za chwilę dziesięć pompek, dziesięć przysiadów, a następnie nominujemy do wykonania zadania Powiatowy Urząd Pracy w Bytowie oraz Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Bytowie, a także bytowską mundurówkę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.